Wyznacz wzór funkcji liniowej, której wykres przecina oś OY w punkcie 0, minus 3, oś x, oś y, punkt 0, minus 3 jest tutaj. I wraz z osiami układu współrzędnych ogranicza trójkąt o polu w podpunkcie A równym 6. No i takie trójkąty są dwa. Tutaj na razie nie rysuję jeszcze ten trójkąt, który jest w odpowiedzi, chociaż może on akurat mi tutaj narysuję tak mniej więcej. I to jest, znaczy mniej więcej taki trójkąt poglądowy, to jest jeden ten trójkąt. I druga możliwość to będzie taki trójkąt. No i teraz tak. Wiem, że obydwie proste przechodzą przez punkt 0 i minus 3, czyli równanie prostej jest y równa się ax i b, czyli minus 3. Wysokość tego trójkąta to jest odległość od początku układu współrzędnych do punktu 0, minus 3, czyli wysokość tego trójkąta jest równa 3. Natomiast podstawa tego trójkąta jest taka jak miejsce zerowe, albo tutaj będzie tak, że ta podstawa będzie minus a, ponieważ jeżeli wyznaczę współrzędne punktu, to on będzie miał tutaj ujemną współrzędną, ale długość podstawa trójkąta musi być dodatnia. Czyli krótko mówiąc, będę musiał tutaj wstawić bezwzględną wartość z a, bo jak mi wyjdzie a równe, znaczy to miejsce zerowe 2, no to wtedy mam 2, a jeżeli miejsce zerowe wyjdzie minus 2, to wtedy długość podstawy jest 2, czyli będzie po prostu z tego wartość bezwzględna. No i teraz wyznaczam miejsce zerowe. Miejsce zerowe, czyli ten x, dla którego y jest równy 0, czyli 0 równa się ax odjąć 3, czyli minus ax równa się minus 3, czyli x równa się 3 przez a.
Pole trójkąta to jest 1 druga podstawa, czyli bezwzględna wartość 3 przez a, bo oczywiście w tym przypadku ja to a oznaczyłem jako podstawę, tutaj a w tym zadaniu oznacza coś innego. Zgodnie z rysunkiem to jest tutaj a, tak? To jest to a i to jest tu to. W zależności od tego, którą prostą biorę, czyli skoro mam wyliczyć długość, to znaczy to jest bezwzględna wartość, razy wysokość, czyli razy 3. No i zgodnie z tym, co mam w podpunkcie A, to pole jest równe 6, czyli 6 równa się 3 drugie razy bezwzględna wartość 3 przez A, czyli podzielę to przez 3 drugie, czyli 6 razy 2 trzecie równa się bezwzględna wartość 3 przez A, czyli bezwzględna wartość 3 przez A równa się 4. No i zgodnie z tym, co wiemy przy rozwiązywaniu zadań z bezwzględną wartością, 3 przez A jest równe 4 lub 3 przez A jest równe minus 4, czyli 3 równa się 4a lub 3 równa się minus 4a. Z pierwszego a jest równe 3 czwarte po podzieleniu przez 4, z drugiego a jest równe minus 3 czwarte po podzieleniu przez minus 4. W takim razie proste są. Ta pierwsza prosta jest rosnąca, ta czerwona, znaczy pierwsza, ta czerwona jest rosnąca, czyli a musi być dodatnie, czyli y równa się 3 czwarte x, 3 czwarte x plus b, czyli minus 3, a druga prosta to jest y równa się minus 3 czwarte x i minus 3. Przy okazji miejsce zerowe wyszło 3 przez a, no to gdybym chciał sprawdzić miejsce zerowe 3 przez 3 czwarte, czyli 3 razy 4 trzecie, czyli 4. No to jest ten rysunek źle zrobiony. Tutaj powinno być miejsce, znaczy niedokładny, tak? Tutaj powinno być to miejsce zerowe zaznaczone. No tutaj wiedząc, że pole jest 6, tak naprawdę mogłem już tutaj przewidzieć, że to miejsce zerowe będzie 4. Ale rysunek był tylko pomocniczy do zadania, więc nie jest to źle zrobione.